Witam serdecznie. Kanał Gazetki Sklepowe to idealne źródło informacji o najnowszych produktach, codziennych promocjach i nowościach w sklepach. Tutaj możesz śledzić aktualne oferty, porównywać sceny i być na bieżąco z najśpieszymi okazjami. To doskonały sposób na oszczędzenie pieniędzy i zrobienie świadomych zakupów. Ciesz się codziennymi promocjami. I odkrywaj nowe produkty, dzięki którym Twoje zakupy będą jeszcze bardziej satysfakcjonujące. Subskrybuj już dziś, aby nie przegapić żadnej atrakcyjnej oferty.